Dobra, już jest dziewiąta trzydzieści, dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No, jak ci mówię, spełniliśmy bardzo ładną, dobrą łaskę, ale wiesz, czasami nawet nie mamy podziękowania. Wiesz, to jest takie wstyd, wstyd, wstyd dla dzieci, wychowa-, wychowa-, wychowanie dzieci nawet. Żeby coś powiedzieć, zadzwonić, wiesz, natrąbić, dziękujemy, to pomogło, to coś zrobiło. No bo zobaczymy, czy, czy coś jeszcze jest tu. Ja, to jest to, jest okej. Czasami każdy się złości, że nie ma drużyny, nie ma jak to pokazać dla, dla Amerykanów, że, że są nie, nieczyste, nienormalne, że, że wiesz, że trzeba jakiś szacunek pokazać dla, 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 dla faceta, który tnie trawę, jak jest kardynał, to, to nawet lepiej. No, czasami widzimy takie rzeczy. So, nie, wam mówię, że nie macie dobrych kapitanów, którzy nie chodzą do kościoła, a jak chodzą, to, to nie pokazują takie ładne, fajne, piękne rzeczy i to, to przykro. Ja, ja, ja lubię, ja nie wiem, jak wy chcecie nauczyć dzieci coś dobrego dzisiaj, jak tylko siedzą w klasie, otwierają książki, idą do domu i zjedzą lunch, może, może się, może pomodlą, może się nie pomodlą, to może tylko na rano, na końcu. Wiesz, ja widzę, ja widzę, że brakuje, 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 brakuje. Cześć, cześć, chwały, uwielbienia, coś tam brakuje. Ale wam, ja wam mówię, dużo, dużo robicie też. Ja, ja, ja dziękuję ci też, księdzu, że, że jesteś tu, coś tutaj robisz, masz wypłatę dobrą. Jak ci mówię, masz fajną wypłatę, jak ci mówię. I wiesz, e, przykro, że widzisz takich m-, dobrych studentów jak ja, już po szkole, wiesz, na takim, na takiej sytuacji, to wiesz, to jest, to jest, to jest boloni, nie? Czasami dla mnie. Ja patrzę, patrzę na te rzeczy i tak myślę, o, wy dużo zrobiliście też, wiesz, ja wierzę. Może nie dostaliście kanonizacji, może nie, może na, to jest bzdura też, że trzeba dać na koniec życia, zamiast, wiesz, jakieś tam dobre, dobrą nadzieję teraz, później takie malutkie, o, już jesteś, już jesteś, o, już prawie, o, już prawie, o, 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 już prawie. To takie rzeczy, kurde. Anyway, to wszystko jest dobre, jeszcze Kościół był święty, nie mam nic więcej do powiedzenia. No już e, było z-, oczywiście za mało, może jakiś bezdomny przyjdzie, było dużo, mnóstwo bezdomnych, jak ci mówię, jak jeździłem. Nigdy nie chcieli przyjść do kościoła, żeby zabrać, zabrać e, trochę pieniążków na chleb, czy na owoce, czy, czy da, dać dla, dla, e, kupić orzechy dla wiewiórek, czy, czy coś. To nie mieli taki, nie mieli takiej pa-, pasji, co? Ja widziałem. E, to właśnie dlatego ja ci mówię, dlatego są te biny, żeby tam wrzucać, bo wiemy, jaki ten świat jest e, zły, jest, e, jak zły, nerwowy, za dużo krowy je, jak, jak ci mówię, takie rzeczy czasami, czasami jest, chory jest, so No, co wam ci powiedzieć? Mówię ci prawdę, czasami to jest tak, jest tak bardzo trudno do zrozumienia, wiesz, że, że widzimy tych biednych, jak zobaczą wideo jakieś takie inne, to stukają cię, oglądają cię, przyjeżdżają, wiesz, nic nie mówią, dzwonią do ciebie, nic nie mówią, z innych numerów, no różne rzeczy są na, na tym świecie i a jak takie rzeczy wrzucisz, to ma, za mało. A jak zobaczysz tam reklamy na, na, na jakiś tam program, to dają, dają, wiesz jaką kasę, taką kasę, żeby już mogli, mogli kupić pierwszy dom swój i zacząć swoje życie. To jest straszny wstyd czasami, nie? Jak patrzę na to.